Że tak powiem, nie pierwszy raz dla mnie, natomiast pierwszy raz dla portalu Pasja Sportu Walki. Dzisiaj głównie trener Bober Adrian, witaj.
Witam Cię, Grzesiu.
Więc pierwsze pytanie naturalnie, co u Ciebie słychać? Bo już nie walczyłeś chyba ze 2 lata.
No, od 2019, tak, od maja. Co mnie słychać? Wszystko w porządku. Syn urodził mi się, jak mówię poza kamerami, 8 miesięcy.
Gratulacje oczywiście również.
Dziękuję. Zacząłem budowę domu. Też chyba bardzo ważny moment w życiu, którym...
Mówi się, że chłop, który domu nie wybuduje, to nie chłop.
Tak, zostało mi tylko drzewo posadzić, nie?
No tak jest, jest drzewo.
No nie, wszystko okej, bardzo dziękuję.
Natomiast co, jeśli chodzi o twoją karierę sportową, nieco przestopowała, wiem o twojej kontuzji nogi, bardzo poważnej kontuzji. Jakbyś mógł coś na ten temat powiedzieć, kiedy się możemy spodziewać swoich startów i jak u ciebie również ze zdrowiem?
Wiesz co, no, na początku każdy pyta mnie, jak mnie spotyka, kiedy jakaś walka, więc walczę cały czas z kontuzjami. Mam zerwanego acela, więc on się nie regeneruje, szykuje się operacja, ale nie mam teraz czasu, tak ci mówię, buduję dom, mam małego synka, muszę pomóc żonie w wychowywaniu, więc ten czas też jest świetny, no, ambicje do startów są, ale możliwości na razie nie ma. Zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Nie mówię tak, nie mówię nie.
Jasne, są rzeczy ważne i ważniejsze. Dzisiaj jesteśmy na gali tutaj w Będzinie MMA Attack, w związku z tym walczy twój przyjaciel Łukasz Stanek. Jak widzisz tą walkę przed walką?
Powiem ci tak, no nie chcę wróżyć, ale wiadomo, sercem zawsze za Łukaszem. Mam nadzieję i tak będzie, że Łukasz wygra. A jak nawet jeśli nie, chociaż głęboko wierzę, że wygra, to i tak to jest zawodnik z krwi i kości, on się nigdy nie podda, będzie walczył dalej.
Co w twoim klubie, w Olympus Fight Club Dąbrowa Górnicza? Kiedyś miałem okazję być u was w odwiedzinach, natomiast jakie macie obecnie w tym momencie start, jakie są starty twoich zawodników? Daniel Wojańczyk, z tego co pamiętam, no niestety kontuzja.
Tak, kontuzja, też ma problemy z kolanem, na szczęście on ma tylko naciągnięte więzadło, przegrał ostatnio na Armii Fight Night, no do momentu, kiedy to kolano mu gdzieś tam nie wyskoczyło, wygrywał walkę, ale wiadomo, no nie ma jakiegoś tam tłumaczenia. Co, no jeśli chodzi o innych zawodników, na razie nie chcę ich tutaj jakoś promować, mają trenować ciężko, a wiesz, w ciszy, a
A później będą blaski fleszy.
tak jest, dokładnie tak.
Również jak pytałem o Olympus, zapytam również o Matadora z Katowice i w ogóle o ten rynek katowicki, on bardzo bogaty rynek wielu zawodników. Obserwujesz scenę MMA, czy w ogóle sportu walki z Katowic?
Wiesz co, no śledzę na bieżąco, żyję tym, to jest moja pasja. MMA Matadores, wiadomo, mój rodowity klub, rozwinął się mega, nowi zawodnicy przychodzą, mamy zawodników z różnych krajów, jest z kim teraz porobić, nawet cicho ci powiem, że nasz duży klub MMA Matadores powiększa się w najbliższym czasie o powierzchnię, będziemy mieli swoją klatkę i tak dalej, więc...
Jakieś tam Heraklesy właśnie zawodnicy zdobywają.
No tak, no mamy zawodników dwóch już w KSW, inni walczą w różnych galach, Łukasz dzisiaj na MMA, tak, więc cały czas to się wszystko rozwija.
Cóż, Adrian, więc nie przedłużam dalej. Życzę Ci wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia, aby się Twoje plany takie, które sobie założyłeś, ziściły i również jak będziesz miał ochotę i siłę i czas startów, bo również uważam, że jest kilka walk, które mógłbyś sobie jeszcze te rachunki wyrównać, na przykład z Mańkiem. Jest to walka, której i kibice, myślę, którzy to walki wiedzieli, i ty, przede wszystkim ty, chciałbyś do niej doprowadzić. Jakby.
Oczywiście, no. Może ten temat zostawimy na inny raz. <laughs> Bardzo dziękuję za wywiad, miło było spotkać, pozdrawiam.
Ja również dziękuję.